Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, jestem Agnieszka i zapraszam Was na week... nie, na tygodniowego vloga. Tym razem, bo w weekend mam szkołę, więc ciężko by było. Mamy poniedziałek, jest pierwszy kwiecień. Prima aprilis. Śmigus dyngus. Czy coś jeszcze dzisiaj jest? Nie mam pojęcia. Nie pamiętam. No nie ma słońca, ale jest ciepło. Więc fajnie i w ogóle zobaczyłam, jak ostatnio takie ciepłe dni, prawda? Yy, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Przepięknie rozkwitły wszystkie takie yy, drzewka z owocami, jakieś tam wiśnie, mirabelki, yy, jabłonki. Pięknie to wygląda i w ogóle widać to przez okno u mnie. Yy, dzisiaj na pewno jeszcze wejdę sobie na spacer, zaraz jak się zjem, ale grzeje mi się rosół. I muszę jeszcze ogarnąć tutaj biurko, bo ciekawie, że ciekawie tutaj się zrobiło. A mianowicie wygląda to wszystko tak, bo nagrywałam właśnie bujo, więc muszę tutaj jeszcze szyb-, na szybciutko ogarnąć, bo jestem strasznie głodna, a już mi tam się zagrzało jedzonko. Kurczę, wiosna, bardzo ciepło. Aż się tego nie spodziewałam. Naprawdę. Ja w kurtce, ludzie też niektórzy jeszcze w kurtkach, ale normalnie już widziałam, że bardzo dużo ludzi w krótkim rękawku. Boże, patrzcie na to. Ja nie wierzę.
Dzień dobry we wtorek. Jest brzydka pogoda, pada. I to tak serio pada. Wieje, no zimno, brzydko. Cóż. A skorzystając z tego, że mam wolne mieszkanie, nikogo nie ma, to trochę pogadam, trochę bardziej. Ostatnio byłam właśnie w Hebe. Udało mi się skorzystać z fajnej promocji, z bardzo fajnej promocji. Mm, I, i zamówiłam sobie nowe rzeczy, ponieważ skończył mi się krem do twarzy, który był fantastyczny i kupiłam sobie jego lekką wersję. I mam pełne przemyślenia co do jednego i do drugiego. No ale dobra, o jaki krem chodzi? Chodzi o, nie wiem, czy zobaczycie, jest to mm, Better Skin Light z Natural Secret. Polska marka. One w ogóle bardzo podobnie do siebie pachną. Ten y, ma jogurt, ceramidy, y, ogórek. I tak szczerze wolałam bardziej tą wersję zwykłą, tradycyjną, tą cięższą. No ja kupiłam ten produkt i skończył mi się y, Glow Tonic z tej samej firmy, yy, czyli kwas laktobionowy dziesięcioprocentowy tam, w tym Glow Tonic był. No to stwierdziłam, że dobra, jak już yy, tak testuję po prostu całą markę, nie wiem, o co chodzi, ale zaczęłam testować całą markę właśnie Natural Secret, yy, no to sobie kupiłam tym razem yy, Aloe Essence, yy, czyli esencję aloesową, która zawiera sok z aloesu, kwie-, yy, kwas hialuronowy, ekstrakt z ogórka, depantenol, alantoina, wąkrota azjatycka. Ten produkt tak wygląda. Jest to też miniaturka, bo ja na razie tylko miniaturki kupuję, no bo jeśli się właśnie nie sprawdzi jakiś produkt, no to szybciej będzie można go zużyć. A skoro jest dostępna opcja kupienia miniaturek, no to ja idę w to, idę w to po prostu. No i tak używam już któryś tam, nie wiem, drugi tydzień, trzeci tydzień. I tak też tak średnio. Tamte produkty bardziej mi pasowały, ale na tych kosmety-, kosmetykach nie, kończy, nie kończymy, ponieważ byłam w Hebe i w Hebe chciałam, tak zobaczyłam tylko na produkty do jakiś serum albo olejek do końcówek. No i tak zobaczyłam, że jest jeszcze na promocji o ten Joop Boost My Hair, czyli to jest serum do końcówek z olejem z kamelii, bez rozdwajania, regeneracja plus adaptogen, ogólnie skład ma spoko. No ale z tego produktu też nie jestem zadowolona. A był na promocji, bo on kosztował jakieś yy, dziewiętnaście złotych chyba z dwudziestu pięciu, czy coś takiego. No ale na razie używam i zobaczę, co tam do końca go zużyję. No ale wzięłam ten olejek, już miałam iść do kasy, ale że ja lubię się porozglądać po sklepie troszkę za tym, co by mnie mniej więcej ciekawiło. No i zobaczyłam, że ten produkt to jest Resibo Heyday, lekkie serum z potrójną witaminą C i antyoksydantami. Jest na promocji. Jest właśnie w takim opakowaniu ogólnie. Tak i skincare that makes a difference. Mój angielski jest coraz lepszy ogólnie. <laughs> Duolingo zrobiło swoje. <laughs> No i ten produkt, o tak o, jest. I tutaj się naciska. Jakby ktoś nie wiedział. Jest to właśnie taki fajny ten airless i nawet tutaj widać, ile produktu jeszcze jest. I to jest super opcja, bo fajnie, że yy, widać, że naprawdę ubywa i wiadomo, kiedy mniej więcej może się kończyć ten produkt. No i na razie po prostu sobie testuję i patrzę. Yy, kombinuję jak tylko mogę i coś zaczyna mi wychodzić z tymi produktami.
Tak, nie ma to jak Agnieszka dorwie się do takiego opakowania, już po prostu ja się bawię tym. No ale dobra, w końcu mi się zepsuje i nie wiem, nie będę wiedziała, jak wyciągnąć ten produkt ze środka. No i był właśnie na promocji, bo normalnie kosztuje ten, to, to serum za osiemdziesiąt złotych bodajże, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a był na promocji za pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no to wzięłam! Wzięłam jak najbardziej. I ostatnia rzecz, którą zobaczyłam, że była na promocji, to są podpaski Eco by Nati. I tutaj wzięłam super, bo super były z, ze skrzydełkami. E, o tak wyglądało ogólnie opakowanie. Tutaj i jest dwanaście podpasek, kosztowało to jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć na promocji. Chyba piętnaście czy szesnaście złotych normalnie kosztują. E, nie miałam ich jeszcze, więc nie wiem, jak się sprawdzają, ale Eco by Nati, jak weszło to, to e, fajne w ogóle też, bardzo mi się podoba to, jak teraz fajne produkty wchodzą do Rossmanna i do Hebe. Naturalne, z fajnym składem, czy takie, które wcześniej można było kupić tylko właśnie przez internet, czy na tych drogeriach, drogeriach ekologicznych i tak dalej, i tak dalej, a teraz normalnie wszystko to jest dostępne po prostu w drogerii. No to z tego jestem bardzo zadowolona. Fajnie, że jest taka możliwość. Jak już dalej gadam, wygadałam się, jeśli chodzi o kosmetyki na razie, chociaż to bardziej mi wychodzi, mi się wydaje, że w denku, niż jakby mam opowiadać o tych kosmetykach teraz, no bo wiadomo, za bardzo to ja nie opowiem nic, jeśli używam, używam je od tygodnia, tydzień przed świętami, ten weekend. No to byłam ogólnie w szkole, wybrałam się do szkoły, no i najlepsze, co można było zrobić, pójść do technika masażystów. Nie, źle to, źle to powiedziałam, do technika, do technik, do techników masażystów. O. I poprosić ich o masaż. Oni się oczywiście bardzo ucieszyli, że mieli nowe plecy do wymasowania, a my się cieszyliśmy, no bo darmowy masaż miałyśmy. To było naprawdę takie yy, przyjemne. <laughs> Ja to się śmiałam, że jak taki mały kotek byłam, że ja nic tylko bym mruczała, bo mi było tak przyjemnie. Dzień dobry w środę. Patrzę się, bo tutaj pająk jest i się zastanawiam, czy on jest w środku auta, czy na zewnątrz. Mi się wydaje, że jest na zewnątrz, bo jakbym widziała go od, wiecie, przez szybę po prostu, że jego spód, ale kurde, nie mam pewności. <laughs> Nie mam absolutnie żadnej pewności, że on jest tam. O, jakie tam ciemne chmury. Bardzo wieje. Bardzo wieje. No jest tak średnio. Jak nie wieje, to jest nawet spoko, cieplutko, ale tak to jest beznadziejnie. Oczywiście w aucie jest, jakby nie było, kierownica.
I tak, czekam sobie teraz na dyżur, jeszcze kilka minutek mi zostało. A później mam zamiar pojechać do Rossmanna, bo dzisiaj nowa promocja jest. Więc Rossmann i jeszcze Biedronkę bym zahaczyła, bo wiedziałam, że tam jest taka, w niektórych Biedronkach na pewno będzie seria um, kosmetyków. O matko, jak Natura Siberica. Kończył mi się właśnie wczoraj balsam i przydałoby się kupić nowe. Tym bardziej, że wiosna nadchodzi wielkimi krokami i będzie mi potrzebne, żeby nie było sucharków na nóżkach. Okej, ja już jestem w domu i z moich, z mojego wyjścia na zakupy skończyło się tak, że w Biedronce nie ma, akurat w tej, której byłam, nie ma właśnie tych kosmetyków, które ja chciałam. Tak więc nadal nie mam balsamu, a w Rossmannie kupiłam to, co chciałam tak naprawdę, bo tam zapas mydła w płynie, bo był na promocji, na promocji był olejek do włosów Isana, ten intensywny. Będę go testować, bo jeszcze go nie miałam. Mam nadzieję, że to jest to, co ja chcę, ale zobaczymy. I kupiłam jeszcze, bo było też na promocji, olejek do demakijażu z emulgatorem z Resibo Clean Dreams. Bo on normalnie kosztuje w Rossmannie pięćdziesiąt dziewięć złotych, a był na promocji za trzydzieści osiem. Więc no, mam nadzieję, że faktycznie ma ten emulgator i wystarczy sama woda, bo, bo nie, mam złe wspomnienie, jeśli chodzi o olejki, olejek bez emulgatora, który właśnie trzeba było ściągać ściereczką. No. Bo są, jakbyście nie wiedzieli, są dwa rodzaje tych olejków do demakijażu z Resibo. Ten jest dostępny właśnie w Rossmannie, w takim opakowaniu, a w Hebe jest w innym opakowaniu. On jest właśnie tańszy, bo on sześćdziesiąt złotych niecałe kosztuje, a ten w Hebe, który na przykład jest dostępny, no to on kosztuje sto złotych i on jest w zestawie ze ściereczką. Więc czy sto, czy tam osiemdziesiąt, no, dużo po prostu. No nie będę go jeszcze otwierała, nie będę patrzyła, jak on pachnie, ponieważ mam jeszcze balsam do demakijażu z Inimini i mam jeszcze go, no, sporo. Jeszcze spokojnie trzy czwarte pudełka jest, więc ja go nie będę otwierała, bo on ma Chyba nie ma P A O. Nie, nie ma P A O, ale no wiecie, no... No nie będę go teraz otwierać po prostu. Tym bardziej, że to idzie na twarz. Gdyby to, tak jak ten olejek na przykład do włosów, no to tam na końcówki nawet, no to tam na luzie, ale że to jednak typowy kontakt z, ze skórą twarzy, no to yy, jeszcze sobie poczeka, tak myślę, że z półtora miesiąca, no to nie chcę go teraz otwierać. Dobrze. I się zastanawiam, no bo nadal są takie wiatry, że ojeju, słońca już tak naprawdę w ogóle nie ma i się zastanawiam, czy by iść do sklepu, jechać autobusem tym razem do Biedronki oddalonej o hu, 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 dużo kilometrów na drugi koniec yy, Lublina. Dzień dobry w czwartek. Yy, dzisiaj, yy, dzisiaj jednak udało mi się dopiero pojechać do Biedronki, bo to musiałam pojechać, bo, yy, bo tylko w jednej jak na razie znalazłam o te produkty tej marki, to Natura Siberica i to Taiga Siberica. Tylko w jednej. I to taka, naj, taka naj, jedna z największych, taka dość nowoczesna. W innych jeszcze tego nie znalazłam. Tych produktów w ogóle. To jak tamta Biedronka jest świetnie zro-, zrobiona. Wow. I to jest, e, jak to było? Jak to było? Jest po polsku? Królowa Tajgi z Jakucji. Naturalne mleczko do ciała. E, siedemnaście złotych kosztowało. Ale już potrzebowałam, bo mi się skończyły przedwczoraj. Ojejku, o, otworzyłam. Tu jest pasmo. Okej. Tego się nie spodziewałam. Składowo jest całkiem w porządku, jak sprawdzałam na, yy, na, na stronie, na internetach.
Że mogło być gorzej. Dobra, zobaczymy, jak będzie się sprawdzał na nóżkach. No. I kupiłam dwie pasty Elmex. Bo było teraz w Biedronce, że druga czterdzieści procent taniej, czy jakoś tak. Więc kupiłam dwie. I w ogóle już jest późno. Ja jestem po dwóch dyżurach i jeszcze byłam w Lidlu i w Biedronce właśnie pojechałam. Jest godzina osiemnasta. Dzień dobry w piątek. Jest już późno. dwudziesta osiemnaście. Ale jestem już po szkole, umyłam sobie włosy. Eee, zaraz idę jedzonko sobie robić. Jeszcze dzisiaj przez chwilkę, dosłownie chwilkę przed szkołą wleciałam do Rossmanna i kupiłam e, odżywkę, jedną z moich ukochanych. To tak naprawdę to jest moja ukochana, ale już druga wlatuje mocno na podium. E, ogólnie jest to emolientowy Irys, odżywka do włosów o średniej porowatości z Anwen, bo był w Rossmannie za dwadzieścia dwa złote, dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. I a że już właśnie tą odżywkę mam już na wykończenie, no to sobie wzięłam na zapas, no bo jak na promocji, no to i to dość sporej promocji, bo one normalnie ile kosztują? trzydzieści pięć złotych? trzydzieści trzy? No dobra, nieważne, i tak jakieś kilka złotych zawsze to w kieszeni jest. Czyli inaczej mówiąc, można to spożytkować w inny sposób. O, samolot leci ze Świdnika. Chyba samolot. <laughs> Widać, że coś leci, ale tak, to samolot. No. I jestem głodna, idę sobie jedzonko robić. jedenaście tysięcy kroków zrobiłam dzisiaj. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. No a jutro szkoła od, od ósmej do czternastej trzydzieści. Dzień dobry w sobotę. Na tle kwiatuszków uwielbiam. Boże, jak one pięknie wyglądają. Ale dobra, żeby się nie rozpraszać.
Która godzina? siedemnasta. Jest siedemnasta. Ja dzisiaj po szkole jestem i szybko zrobiłam zakupy w Biedronce. Tam dosłownie bułki proteinowe, moja ostatnia miłość, od kiedy się pojawiły. I tak w szkole, nie wiem czy to zobaczycie, mam zrobione brwi, że regulacja i, la, i laminowanie za darmo, bo koleżanki właśnie z innego, z, kosmety, z kosmetyczki, kosme, technik kosmetyczny? Usług kosmetycznych, tak chyba się to nazywa, potrzebował modelek i skoro pani dyrektor przyszła, to, to już poszłyśmy. <laughs> Tak naprawdę to mało nas było, ale cały czas miały y, dziewczyny chętne. Za darmo. No to wiecie. Ja dzisiaj chyba standardowo na tym pięknym moim tle roślinek. Dzisiaj mamy niedzielę, więc koniec tygodniowego vloga. Wow. Co z moimi brwiami? No, dalej są przelizane i, i co? I są przelizane i sztywne, bo tam no. Ale dobra, nieważne. Miałam być modelką, jest to za darmożkę, więc byłam modelką i było to za darmożkę, więc niech sobie dziewczyny, mam nadzieję, że coś tam im zostało w głowach. A dzisiaj byłam w szkole, właśnie znowu byłam w szkole i, i koleżanka dała mi trzy próbeczki brzoskwinia i kolendra, delikatny szampon do suchej, wrażliwej skóry głowy z Anwen. Już kiedyś je miałam, to co prawda nie byłam jakoś bardzo z nich zadowolona. Na pewno są wymagające, trzeba mieć sposób mycia tymi szamponami, ale to jest Anwen wraz i polska marka. I dostałam te próbki z, z czystego serduszka, więc czemu nie? Ja się bardzo cieszyłam. <laughs> Dziewczyny się śmiały z mojej, yy, z mojej ekscytacji, no ale cóż, prawdziwa ja. <laughs> No i dzisiaj w ogóle jest tak cieplutko i jeśli dobrej jakości w miarę tam nagrałam tą magnolię w porównaniu właśnie jak wyglądała w poniedziałek i jak wyglądała dzisiaj. Jak ile kwiatów na tej magnolii jest, że jeszcze nie od pięciu, sześciu lat, jak tutaj mieszkam, to jeszcze nie widziałam, żeby ta magnolia miała tyle kwiatów. Naprawdę. W tym roku ta magnolia po prostu pięknie wygląda.